Druga niedziela po Narodzeniu Pańskim i widzimy, że Kościół zaprasza nas do pogłębienia naszego doświadczenia duchowego. To, co słyszeliśmy w liście do Efezjan w drugim czytaniu, żeby Bóg dał nam ducha mądrości, objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Głębsze poznanie Boga. I zadajmy sobie pytanie, czy te święta, które przed chwilą przeżywaliśmy, ta cała oktawa, która pokazuje nam, że Boże Narodzenie to nie jest jakieś wydarzenie punktowe tylko, z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia, gdzie łamiemy się opłatkiem, spożywamy tradycyjnie, jak to często się powtarza, polskie potrawy, nucimy kolendy, otwieramy prezenty i koniec. Ale jest doświadczeniem, że Bóg nieustannie do nas przychodzi. I czy te święta, które przed chwilą przeżyliśmy, pogłębiły nasze doświadczenie wiary? Jak my dzisiaj, jako ludzie już dorośli, pogłębiać możemy naszą wiarę? Co zrobić? Co ja mam zrobić? Do tego nas zaprasza święty Paweł, do tego zaprasza nas Kościół. Ja mam wzrastać w wierze. Mam się nieustannie formować, kształtować przez Słowo Boże, sakramenty, liturgię, wspólnotę. Mam pogłębiać moją wiarę. Dlatego dobrze, że dzisiejsze czytania już odbiegamy od tego klimatu troszkę przelukrowanego żłóbka, pasterzy. To wszystko jest już tak ckliwe, że przestaje w pewnym sensie już do nas przemawiać. To może być dobra katecheza dla małego dziecka, któremu powiemy, to jest Jezusek, to jest Maryjka, to jest Józef i tak dalej, to jest wielbłąd, a to trzej królowie. My dzisiaj jako dorośli musimy iść dalej. Ten obraz kiedyś funkcjonował, pomagał nam. Nie wyrzucamy go. Ale Kościół zaprasza, żeby pójść dalej. To, co w pierwszym czytaniu słyszymy, żeby wzrastać w mądrości. Zaczynamy, zaczynamy nowy rok. Czy jestem mądrzejszy przez doświadczenie zeszłego roku? Czy jestem mądrzejszy? Hmm? To są ważne pytania, trudne pytania oczywiście, no bo jak zmierzyć naszą mądrość?
Ilością przeczytanych książek, e, krzyżówek rozwiązanych, udziałem w teleturniejach? No pewno nie. Czy jestem mądrzejszy? Czy moja wiara jest silniejsza? Dlatego Kościół proponuje nam dzisiaj ten tekst, którego chyba bardzo nie lubimy, mówię o kaznodziejach, czyli prolog Ewangelii Świętego Jana. Bo wiele razy słyszę, o czym tu mówić? To jest tak skomplikowany tekst. Też wszedłem na taką stronę, gdzie są komentarze biblijne i jeden, który tam publikuje swoje wypracowania, no właśnie zrobił taki rozbiór gramatyczny tego tekstu, że tak naprawdę ręce opadają. No nie wiem, czy można się modlić, że tu jest passato, a tu jest accusativus, a tutaj jest rodzajnik, a tu brakuje rodzajnika i z tym pójść na modlitwę. Pewno nie dalibyśmy rady. A więc i ja to przełączyłem, bo po prostu chyba nie o to chodzi. Te teksty były pisane, powstawały we wspólnocie Kościoła ludzi naprawdę prostych. I troszkę jest taka pokusa, żeby się wymądrzać właśnie takimi gramatycznymi czy e, jakimiś innymi mądrościami, a nie zobaczyć piękna tego Słowa. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Na początku. Popatrzmy, że ten tekst troszkę koryguje nasze myślenie też. Domyślamy się, że jest to aluzja do Księgi Rodzaju. Jakie jest pierwsze zdanie w Biblii? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. A w Ewangelii Janowej w tym prologu czytamy nie, to nieprawda. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Zobaczmy, to jest coś, dlaczego ja mówię o pogłębianiu naszej wiary. Mianowicie Kościół przez doświadczenie Jezusa Chrystusa odkrywa jakąś wielką prawdę, że nie na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, ale na początku było Słowo. Przez Jezusa Chrystusa, przez doświadczenie wiary jesteśmy mądrzejsi i wiemy lepiej. Popatrzmy, że w podobny sposób mówi święty Paweł dzisiaj. Przepiękny jest ten tekst listu do Efezjan. W Chrystusie bowiem Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci, nieskalani przed Jego obliczem z miłości. Z miłości wybrał nas przed założeniem świata. Więc nim stworzył niebo i ziemię, jak mówi Księga Rodzaju, i takie było ich doświadczenie, Przed wiekami, wiekami. Doświadczenie ludzi wierzących w Chrystusa mówi zupełnie co innego. Z miłości Bóg wybrał nas przed założeniem świata. Po co nas wybrał? Abyśmy byli święci. Co to znaczy być świętym? A więc oderwanym od zła. Bóg odrywa nas od zła, od ciemności. Daje nam łaskę życia w świetle. Tu jesteśmy, bo jest, chcemy być do światła przyjść. To światło zaniesiemy do naszych domów. Przez to, że za chwilę żona zrobi mężowi śniadanie, że przygotujemy obiad dla całej rodziny. To jest to niesienie światła. Abyśmy byli święci i nieskalani. Co to znaczy być nieskalanym? Myślimy, że tacy czyściutcy, wyprani w wizyrze, wybieleni jakimś ajaksem. Nie. To znaczy, że mamy możliwość wspólnoty z Panem Bogiem, relacji z Panem Bogiem, że możemy z Bogiem rozmawiać na modlitwie. Z miłości Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Przepiękny tekst, który mówi o naszym powołaniu, o tej miłości, że właśnie nim Bóg stworzył słonia, mrówkę, żyrafę, powołał mnie do życia, myślał o mnie, kochał mnie, planował moje szczęście. To jest ta tajemnica, którą możemy odkryć w Chrystusie. To, co często powtarzamy, prawie to wychodzi jak slogan, te słowa świętego Jana Pawła drugiego. Nie można zrozumieć człowieka bez Chrystusa. Bez Chrystusa rzeczywiście weźmiemy Księgę Rodzaju i będziemy mówić, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. I słonia, i żyrafę, i hipopotama. A w Chrystusie ja rozumiem więcej z mojego życia. Że jestem ukochany, pragniony, że Bóg nieustannie mi błogosławi. Bóg nie przestaje mi błogosławić. My ciągle mówimy, że prosimy o błogosławieństwo. On ciągle nam błogosławi. Nie ma co prosić, trzeba to przyjąć przede wszystkim. On nieustannie chce być blisko nas. Chce budować tę wspólnotę miłości. I teraz pytanie, jak to przekuć na moje codzienne życie? Na początku Bóg stworzy, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Słyszymy w tym tekście Janowym te słowa klucze, które są niesamowicie ważne. Każde słowo można wziąć na medytację. Właśnie słowo, czy ten logos.
Logos stwórczy, stwarzający, cały czas działający. Słyszymy o życiu, o światłości, słyszymy o ciemności, o świadectwie, o przyjmowaniu Boga, poznawaniu Boga. Zobaczmy, to są te słowa, klucze, które będą funkcjonowały w całej Ewangelii Janowej. To są słowa, które mają wielką głębię. Święty Ignacy Loyola, którego jubileusz tutaj jest blisko, to pokazuje, jubileusz ignacjański trwa do końca e, lipca chyba, a jeszcze z pół roku. W każdym razie mówi, weź jedno słowo i medytuj jedno słowo. I możemy zrobić wspaniałą medytację. Co to znaczy dla mnie światłość? Dużo mówimy w okresie Narodzenia Pańskiego. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Co jest moim światłem? Co znaczy dla mnie światło? Piękna medytacja o świetle. To są jakieś zaproszenie do tego, by pogłębiać naszą wiarę. Popatrzmy, wystarczy jedno słowo. Ja nie muszę wziąć grubych książek teologicznych. Nie muszę nie wiadomo ile katechez nawet wysłuchać, choć trzeba słuchać katechez, formować się. Ale ja mogę wziąć jedno słowo i tym się karmić. Sycić się jednym słowem, jednym obrazem, jednym zdaniem, które rzeczywiście niesie głęboką treść. Bo tym, którzy przyjęli to słowo, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Stać się dzieckiem Bożym, narodzić się z Boga. Tak naprawdę Boże Narodzenie, te święta, które przeżywaliśmy, to nie jest historia Jezuska, ale to jest nieustannie moja historia, mojego nieustannego rodzenia się. Ja mam się narodzić. A nasza wspólnota Kościoła, jak mówi Apokalipsa, też w tym duchu Janowym, że to Kościół w bólach rodzenia nieustannie ma nieść Chrystusa do świata. To kosztuje, tak, są bóle rodzenia, ale my mamy nieustannie być tym Bożym narodzeniem dla świata, dla naszych bliskich. I nie przez to, że będziemy ich przekonywać na argumenty, że my mamy rację jako chrześcijanie, ale przez to, że będziemy właśnie nieść to życie, nieść to światło. Światło w ciemności świeci, a ciemność ich nie ogarnęła. To nie jest jakaś walka, ja nie idę do świata walczyć. Straszne są te obrazy wojującego Kościoła, że idziemy ze sztandarami, manifestacje, że zrobimy demonstrację siły, to wtedy może kogoś przekonamy takim argumentem siłowym. Nie.
Im więcej ja przyjmuję światła, miłości, łaski, im więcej tej miłości, łaski zanoszę do mojej rodziny, właśnie przez to, że ugotuję obiad z miłością dla mojej rodziny, że posprzątam, może nikt mnie nawet nie podziękuje i co z tego? Ja robię to z miłości, z troski o nich, upiorę, poprasuję, choć może tego nie lubi. To jest to światło niosę. Jeżeli otulę miłością, światłem, dobrocią moich najbliższych, to oni kiedyś się zastanowią, dlaczego moja babcia była dla mnie taka dobra. Może tego nigdy nie zobaczymy już. Będą świeczki stawiać na naszym grobie, ale wtedy sobie przypomną, jaka ona była dobra. A co ona w ręku trzymała cały czas? No jakieś takie kuleczki, jakieś paciorki. A to różaniec, słuchaj. Ona się modliła na różańcu. Może dlatego była taka dobra. To może zadziałać za dwadzieścia lat, za trzydzieści lat, czterdzieści. Ale na tym polega, że my niesiemy to światło, niesiemy tą łaskę dalej. Dzielimy się tym duchowym doświadczeniem przede wszystkim z najbliższymi. Nie idziemy na żadną walkę. Nie jesteśmy żadnymi rycerzami, wojownikami, nie wiadomo kim. To nie jest militarne, te to na granicy już tam walczą, wystarczy. Ja jestem zwiastunem światła, jutrzenki, nadziei. Niesamowite, z Boga się narodzili. Ja chcę się rodzić nieustannie z Boga. Popatrzmy, że w tym liście do Efezjan, wrócę jeszcze na chwilę, że te msze nie były za krótkie, bo potem przyjedzie jakiś kaznodzieja i wyjdziemy, bo powiemy, że za długo. Mówi, że jesteśmy przybranymi dziećmi, święty Paweł używa, adoptowanymi dziećmi. To jest inna koncepcja, można sobie wybrać oczywiście, na tym polega piękno tego doświadczenia Biblii. Co to znaczyło adoptowane dzieci? My tego nie rozumiemy, to nie chodzi o naszą adopcję taką, że Pan Bóg idzie do sierocińca, wybiera sobie jakąś ładną dziewczynkę, ładnego chłopczyka i mówi, no to będziesz teraz moim adoptowanym synkiem i dam ci dom i będziesz szczęśliwy. Za czasów rzymskich, gdzie Paweł Święty żył, był taki zwyczaj na szczytach władzy, że po cesarzach, proszę sobie to sprawdzić, nie następowały dzieci. Ale cesarz wybierał sobie jakiegoś błyskotliwego współpracownika, zaufanego generała i go adoptował, żeby on po śmierci jego przejął ster rządów w imperium. I o to chodzi świętemu Pawłowi. Ten obraz święty Paweł pokazuje, że zostaliśmy adoptowani przez Boga.
W kulturze i teologii Janowej mówimy, że mamy się stawać dziećmi Bożymi, mamy się rodzić dziećmi Bożymi nieustannie. Każdy niech sobie wybierze obraz, który mu bardziej odpowiada, żeby pokazać sobie, jak bardzo Bóg nas kocha, jak daje nam tą wielką łaskę wspólnoty z Nim, bo stajemy się święci i nieskalani przed Jego obliczem. I ostatnie zdanie, żeby już nie przedłużać, bo potem frekwencja spadnie też na naszej mszy. Boga nikt nigdy nie widział. Ten jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, o nim pouczył. I znowu troszkę taka no, głębsze rozumienie. Boga nikt nigdy nie widział. My znamy to z historii Księgi Wyjścia, że Mojżesz rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz, go zobaczył. Święty prolog Janowy nam mówi, to nie było jeszcze poznanie Boga, to jeszcze nie było patrzenie twarzą w twarz. Boga można zobaczyć w Jezusie Chrystusie. Pokaż nam Ojca, mówią uczniowie do Jezusa. Filipie, tak długo jesteś ze mną i nie wiesz, kto mnie widzi, widzi i Ojca. W Jezusie Chrystusie widzimy miłosiernego Ojca, przebaczającego Ojca. Ojca, który nam daje łaskę po łasce. Ojca, który chce, abyśmy żyli pełnią Jego życia. Bo tak nas umiłował. Z miłości przeznaczył nas, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Amen.